Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie moje mody i z Feathera i ogólnie ustawienia Feathera, mojego texture packa i view model, coś, o co bardzo prosiliście. No i ustalmy tak, że jeżeli zostawicie około 50 lajków, wylosuję wam 50 tysięcy, bo ostatnio się trochę wzbogaciłem, ale o tym to w innym odcinku. No i co? Zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, przechodzimy sobie do Feather Settingsów, animacje, hardcam offnięty, tak to wygląda. Tak przejdziemy nie po wszystkim, ale po najważniejszych. Color Saturation, tutaj kolorki są fajnie zboostowane, ładnie wygląda gra. Inventory, tak to wszystko wygląda. Co tutaj jeszcze jest? Particle, ale to w sumie nie używam tego, nie wiem, czemu mam to włączone. Perspective, czyli to jest free look na Featherze. Ja mam pod X-em. I dobra. Tutaj co jeszcze mógłbym zrobić? Co mógłbym pokazać? Totem. Fajne, fajne ustawienie. Można mieć mniejszy totem. View model. O to akurat dużo osób pytało. Czy tam na Discordzie, czy tam w komentarzach też się znalazły osoby. Shield height tego na 1 jest i tak wygląda free look. I w sumie zoom, no to wiadomo, Optifine pod C jest. Tutaj kod do profilu wam zamieszczę. To będzie oczywiście w komentarzu, ten kodzik. Przechodząc do teraz modów Feathera, tych, co tutaj mam, odpalamy sobie i widzimy Optifine Fabric, Starlight, takie inne. Nie ma tego jakoś dużo, nie korzystam z dużej ilości modów. I wracając do Minecrafta w sumie już, Options, Video Settings, tak to wygląda. Tak mam zrobione. Chunki na 10, chociaż zazwyczaj gram na 16. Wszystko mam na 16, teraz sobie to zmienię. I dobra, shaderów nie mam, nie używam, nie korzystam z tego. Tak to wygląda, view bobbing to jest wyłączone. Pokażę wam, to jest coś takiego, że wam się łapka tak telepie, jak chodzicie. Ja z tego nie korzystam, bo szczerze przyzwyczaiłem się bez i przeszkadza mi to nawet. To było w details, wyłączę sobie to. Chmury są offnięte, wiadomo. Details, w sumie to byłem. Animations, mam particle na minimal. Other, gram na rozdziałce nie Full HD, bo tak mi jest wygodnie po prostu. Przyzwyczaiłem się, też gram w inne gry i żebym nie musiał tego zmieniać. Dobra, tutaj tak. Wszystko jest na praktycznie on. I co tu jeszcze mogę pokazać? No w sumie tyle. Bindy jeszcze mogę pokazać. To jest sprint toggle. To jest coś takiego, że nie muszę klikać sobie co chwilę na sprinta, tylko raz kliknę i trzyma mi tego sprinta.
Dobra, przechodzimy sobie do ustawień. Tutaj zamiast 1, 2, 3, 4 i tak do dziewiątki mamy od jedynki do czwórki normalnie, potem jest R, boczny przycisk, Q, V, Z i tutaj slot locka mam pod lewym altem, swap item do offhandu, to jest pod V. Co mógłbym jeszcze pokazać? Free look pokazywałem, pod X jest. I co w sumie, widzowie? Teraz pokażę wam tego teksturpaczka mojego, jak wygląda. Dobra widzowie, jesteśmy już na singlu i tak się prezentuje tekstur pack. Netherite'owy set tak wygląda, diamentowy tak. Jak sobie założymy, to diaksik wygląda w następujący sposób. Netherite'owy będzie wyglądał o w taki sposób. I tutaj mamy koksika. Koksik wygląda tak samo w sumie jak ref. Perełka, weby, obsydian, totem. Tutaj mamy siekierkę. Fajerwerki, elytra. Elytrę sam robiłem w sumie. O taka jest, fajna. Mieczyk tak wygląda, netherite'owy. Damy sobie może time set midnight, bo w nocy bardziej to widać. O tak wygląda mieczyk, tak diamentowy wygląda. Jeszcze raz siekierka. Partikle pokażę wam zaraz. No i dobra widzowie. Partikle tak się prezentują. Takie fajne serduszka. Villagera nie ma. I no co, zostawcie lajka, subika, w sumie widzowie. Wiadomo, na te lajkacze wymagane będzie konkursik na 50 koła. I tym akcentem, jak pada deszcz, żegnamy się. Do usłyszenia w następnym odcinku. Siema!